Cześć, jestem Agro Adam, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mamy sianokosy, postępowy rolnik. Jak widzicie, o 60 z tą zgrabiarką, przepraszam, wstrząsarką, to już całe pole mam zrobione, tylko został ostatni przejazd. Już tam z tamtej strony zgrabiłem poprzeczniak, żeby za dużo nie mieć na odcinku. Wam powiem jeszcze, o co mi chodzi. Z wczorajszego odcinka to mi się ta wstrząsarka rozbiegała. To patrzcie. Ja ją tutaj wyłączam, ten napęd na koła i patrzcie. Dalej chodzi. I w ogóle nie mogę tego wyłączyć. Więc o to mi chodziło. Ja to zostawiam tutaj, ten sprzęcik. Widzicie, dalej chodzi. Silnik zgaszony. Dalej chodzi. Więc o to mi chodziło. Biorę nowego i jadę zgrabiać tutaj. Dzisiaj takie, no głównie sianokosy na odcinku. No. Najgorzej tutaj wam powiem od tej miedzy. Bo ta wstrząsarka ma taki rozrzut, że wam mówię. Weźmie stąd, wzięło. Dobra. I tu poprzeczniak. Od razu. O, ja wam powiem, tą zgrabiarką trochę zamęczę. Naprawdę. Ojeju! Wypadek. Tłuczka była. Tutaj najgorzej też. W tej miedzy od tych drzew. Naprawdę. Ja na pewno na odcinku tego całego pola nie zgrabię. Dzisiaj może tak nawet krótszy odcinek, bo ja czasu nie mam do nagrywania, ale postanowiłem nagrać jeszcze.
Dlatego taki krótszy odcinek dzisiaj. Myślę, że o taki pokaz będzie. Mniej więcej takie pokazy będę robił. To i tak będzie belarką robione. Tą, co... No, tym zestawem, co już był na kanale. New Holland z belarką. Nie powiem, Ursus spisuje się bardzo dobrze. Bardzo polubiłem ten ciągnik, bardzo lubię. Podoba mi się, ładny, w ogóle mocny. Nie wiem, czy mówiłem. 68 koni. Więc ja wam pokażę tutaj do zgrabiania trochę. Zrobimy ten pokaz, ja chyba już będę już kończył naprawdę odcinek, bo wam mówię, nie mam czasu za bardzo, zaraz mają ci z banku przyjechać od tego kredytu jeszcze, bo tam pewne komplikacje są, więc właśnie nie ma czasu. W następnym odcinku na pewno dokończymy to zgrabianie. Może przyjadę już pracować. Poza odcinkiem też trochę pewnie zrobię tą zgrabiarką. No, zrobimy ten pokaz. No czekajcie, takiego omijaka nie może być. Dobra. To poprzeczniak trzeba będzie jeszcze raz pozgrabiać. Na końcu mogłem ten poprzeczniak zrobić, tak jak tak rozpaczę. O, czekajcie, już SMS-a dostałem od z banku, że będą za 10 minut. To ja skoro zrobię ten pokaz i koniec odcinka. No, pewnie w następnym odcinku już kredyt dostanę i będę miał kredyt. Dobra, ten jak muszę poprawić. Tak, zawracam tutaj. Miałem powiedzieć, że nic nie jedzie, to sobie zawracam. Tu auto jedzie.
Ojej, ja nie wytrzymię z tymi jakami. 8 razy trzeba się ustawiać porządnie do tej zgrabiarki. I dlatego ja jej nie lubię, ja ją pognam po tym sezonie i przestanę się denerwować. Niby mała łąka, małe, a maszynami schodzi tą łąkę dłużej niż po prostu długo. <laughs> Nie wiedziałem po prostu, do czego to porównać, więc po prostu powiedziałem długo. Naprawdę, niby takie maszyny na taką małą łąkę, a schodzi długo bardzo. I teraz to trzeba będzie wziąć. Aha. Wziąć. I tutaj chyba będę już robił ostatni przejazd. Ten następny to będzie ostatni chyba już. Chociaż nie, raczej nie. Jeszcze raz trzeba będzie tu przyjechać. Teraz postaram się tego mijaka wziąć. No i wziąłem, dobrze. No i kurde, szybko przed autem. Jakieś dzięcioły tutaj są, bo cały czas mi coś stuka. Nie, w ciągniku. No znowu coś stuknęło. Dobra, tego już chyba poprawiać nie będę. Już będzie chyba git. Będzie git. Dobra, to dojadę do końca, bo oni zaraz mają być. Pojadę 60 albo na piechotę to już się przejdę. Albo dobra, pojadę 60 może. A nie, jeszcze 60 musi tu zostać, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja kupca mam na tą zgrabiarkę. Przetrząsarkę, przepraszam. Ja już kupca mam. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, wpadajcie na następne odcinki. Przepraszam, że tak krótko, ale czasu nie ma. I cześć!